I rozpoczął się mecz LZS Racławiczki Metalowiec Łambinowice. I w czwartej minucie mamy bramkę dla drużyny gości, strzelcem bramki Krzysztof Kumorek. Wynik meczu 1-0 dla Łambinowic. W 38 minucie mamy bramkę dla drużyny gości, strzelcem bramki Łukasz Rudyk. Wynik meczu 2-0 dla drużyny gości.
I w 45. minucie mamy bramkę dla drużyny gospodarzy, strzelcem bramki Michał Malik. Wynik meczu 2-1 dla drużyny gości.
Zmontuj tak, żeby...
Nastąpiła zmiana w drużynie gospodarzy. Boisko opuścił Patryk Kurpiela. W jego miejsce widzimy. W 70. minucie mamy wyrównanie, strzelcem bramki zawodnik z numerem 17 Mateusz Martyniuk. Wynik meczu 2-2.
Spokojnie! Nie na raz, Szymon!
W 87 minucie mamy trzecią bramkę dla Racławiczek, strzelcem bramki kapitan drużyny Tomek Żurek. Wynik meczu 3-2 dla LZS-u Racławiczki.
Jedziemy! Jedziemy!
I zakończył się mecz LZS Racławiczki Metalowiec Łambinowice zwycięstwem drużyny gospodarzy. Strzelcami bramki dla LZS-u Racławiczki Michał Malik w 45 minucie, w 70 Mateusz Martyniuk i w 87 minucie Tomek Żurek.
Keep spending most our lives living in a gangster's paradise. Keep spending most our lives living in a gangster's paradise. Keep spending most our lives living in a gangster's paradise. Keep